Hej, nazywam się Ania i słuchasz mojego podcastu Samorozwój bez filtrów, gdzie mówię o self-care w zgodzie ze sobą, podnoszeniu jakości życia oraz manifestowaniu wymarzonej rzeczywistości. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jak odżywiać się zdrowo w duchu self-care. O co chodzi z odżywianiem się zdrowo w duchu self-care? No oczywiście chodzi o to, żeby nie iść w żadne restrykcyjne diety, szybkie pomysły na schudnięcie, tylko żeby wypracować sobie taki styl życia, który będzie w stanie służyć nam długoterminowo. Uważam, że to jest jedyna metoda, żeby być w stanie zachować zdrowy styl życia, zdrową dietę na dłużej. No bo jeżeli tak naprawdę celujemy w jakieś szybkie diety, które zazwyczaj no niestety są restrykcyjne, to nie ma szans, że utrzymamy coś takiego długoterminowo. No a jako, że tak naprawdę każdy z nas ma jakąś dietę, ponieważ musimy jeść, żeby przeżyć, to warto zbudować tę dietę w taki sposób, żeby była ona zrównoważona i zbilansowana, ale żeby jednocześnie dawała nam poczucie satysfakcji, no i takiej najzwyklejszej w świecie przyjemności z jedzenia. Dużo osób mówi o tym, że jedzenie pełni funkcję paliwa dla naszego organizmu, z czym jak najbardziej się zgadzam, ale jednocześnie jedzenie pełni też funkcję na przykład społeczną, bo gdy wychodzimy gdzieś, spotykamy się ze znajomymi, to zawsze, no w większości przypadków towarzyszy temu też jakieś jedzenie. I uważam, że nie ma co oszukiwać się, że jedzenie będzie zawsze w stu procentach zdrowe, w stu procentach czyste. Rzeczywistość tak nie wygląda. Uważam, że też zasługujemy na to, żeby czerpać z jedzenia przyjemność i w dzisiejszym odcinku chcę Ci pokazać, jak znaleźć balans pomiędzy tym, żeby dieta jednocześnie była zdrowa, ale żeby też móc sobie pozwolić na po prostu przyjemność z tego zdrowego odżywiania. Dietą interesuję się tak naprawdę już od dawna, bo gdy robiłam wykształcenie na trenera, to dieta była też nieodłącznym elementem tego wszystkiego. Z prostej przyczyny, no dlatego, że jeżeli chce się pracować nad swoją sylwetką, to chcąc nie chcąc dieta też tutaj wchodzi w grę. Trzeba zadbać o ten aspekt, bo bez tego może być po prostu ciężej osiągnąć jakąś konkretną sylwetkę. W tym momencie chciałabym Cię poprosić o wsparcie. Jeżeli w tym odcinku lub w jakimkolwiek innym odnalazłaś lub odnalazłeś dla siebie coś wartościowego, to możesz odwdzięczyć mi się zostawiając ocenę temu podcastowi w Spotify. Dzięki temu dotrze on do większej ilości osób, co też pomoże mi dalej się rozwijać. Za tę pomoc oczywiście ogromnie Ci dziękuję. No ale wracając do tematu diety, warto wspomnieć i zacząć od tego, że jemy tak naprawdę trzy makroskładniki: białka, tłuszcze i węglowodany.
Nie chcę wnikać tutaj w liczby i naukowe tematy, dlatego powiem Wam krótko, skąd możecie czerpać źródła zdrowych tłuszczy, białek i węglowodanów i jak to wszystko ułożyć, żeby to po prostu miało na talerzu sens. Jeżeli chodzi o białko, to jest to bardzo ważny makroskładnik, ponieważ jest tak naprawdę elementem budulcowym naszego organizmu i jest ważny w szczególności dla sportowców. Jeżeli chodzi o dobre źródła białka, to są to takie produkty jak chude mięso, chude ryby, tofu, warzywa strączkowe, nabiał i na przykład takie produkty jak odżywka białkowa. Natomiast zaznaczę tutaj, że korzystanie z takich produktów jak odżywka białkowa nie jest niezbędne, w szczególności jeżeli dostarczamy sobie wystarczająco białka z innych produktów. Bardzo dużo osób często pyta się, czy spożywanie odżywki białkowej jest konieczne, jeżeli jest się osobą aktywną. Nie, nie jest konieczne, to jest jedynie dodatek, który wcale nie jest niezbędny, bo to jest tak naprawdę, to się niczym nie różni niż zjedzenie kurczaka, ryby, czy tofu, czy czegokolwiek innego, jeżeli chodzi o źródło białka. Kolejne są tłuszcze. Tłuszcze odpowiadają za to, żeby dobrze działał nasz układ nerwowy, żeby dobrze funkcjonowały nasze hormony, układ krwionośny oraz także odpowiada za wchłanianie niektórych witamin. Jeżeli chodzi o najlepsze źródła tłuszczy, to są to oczywiście tłuszcze pochodzenia roślinnego, na przykład różnego rodzaju oleje, oliwa z oliwek, też pestki, nasiona, czy na przykład tłuszcze z tłustych ryb morskich, takich jak łosoś. No i ostatnie były węglowodany. Jeżeli chodzi o węglowodany, to najprościej mówiąc jest to dla nas źródło energii, jest to również ważne dla sportowców, dlatego jeżeli jesteś osobą ćwiczącą, no to nie ograniczaj sobie tego chleba, makaronu, bo może Ci się to bardzo przydać. Jeżeli chodzi o takie dobre źródła węglowodanów, no to są to na przykład produkty pełnoziarniste, na przykład pieczywo, makarony, czy też różnego rodzaju kasze, warzywa, owoce, ryż i niektóre słodycze, na przykład takie jak żelki. I teraz, jeżeli chcemy skomponować sobie zbilansowany posiłek, to warto zadbać o to, żeby w takim posiłku znalazło się minimum jedno dobre źródło z tych makroskładników, które wymieniłam. I zbilansowany posiłek powinien zawierać wszystkie te trzy makroskładniki. No i na przykład, jeżeli Ty rano jesz płatki z mlekiem i jesz po prostu słodzone płatki z mlekiem, no to tak naprawdę wbrew pozorom tam nie ma w ogóle białka, tam nie ma też tak naprawdę żadnych zdrowych tłuszczy. Więc to jest taki posiłek, po którym możesz czuć się bardzo szybko głodna lub głodny, no i też nie dostarczy Ci zbyt wielu witamin, nie dostarczy Ci tych odpowiednich makroskładników. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to warto sobie na przykład wydrukować z internetu tabelkę, co może być dobrym źródłem tłuszczy, białka i węglowodanów i trzymać sobie to gdzieś pod ręką, żeby w sytuacji, gdy przygotowujesz sobie posiłek, być w stanie zadecydować i spojrzeć, czy to, co wybierasz, należy do tego dobrego źródła tłuszczy, białek i węglowodanów, czy może niekoniecznie. Oczywiście chodzi w tym wszystkim o to, żeby w naszych posiłkach była po prostu przewaga tych pełnowartościowych. To wcale nie musi wyglądać tak i w ogóle ja bym nie chciała, żeby to też tak wyglądało, że każdy jeden posiłek musi być na sto procent zdrowy i koniecznie musi zawierać te wszystkie makroskładniki. No nie, ale jednak byłoby dobrze, gdyby tych wartościowych, odżywczych posiłków była po prostu przewaga w Twojej diecie. Dużo osób mówi o metodzie osiemdziesiąt dwadzieścia. Ta metoda polega na tym, że przez osiemdziesiąt procent czasu jemy zdrowo, a dwadzieścia procent czasu jemy niezdrowo, jemy jakieś tam słodycze, fast foody i tak dalej. I to jest ogólnie spoko zasada, z tym, że jeżeli jesteś na przykład osobą, która jadła przez dziewięćdziesiąt procent swojego czasu fast foody i jakieś, nie wiem, zupki chińskie, słodycze i tak dalej, to gwarantuję Ci, przerzucenie się na system osiemdziesiąt dwadzieścia, gdzie osiemdziesiąt procent posiłków będzie zdrowych, będzie dla Ciebie nierealny. Dlatego zależy to tak naprawdę, z jakiego punktu wychodzisz. Jeżeli Twój styl odżywiania naprawdę nie był zdrowy i naprawdę wychodzisz od takiego punktu zerowego, to może się okazać, że to na początku będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Połowa posiłków będzie tak zwana niezdrowa, a druga połowa będzie pełnowartościowa i to już będzie bardzo duże osiągnięcie. Dlatego mimo wszystko zachęcam tutaj do drobnych kroków i do budowania tej zmiany stopniowo, bo jeżeli za szybko rzucisz się na tylko i wyłącznie zdrowe posiłki, no to tak naprawdę gwarantuję Ci, że bardzo szybko porzucisz ten styl odżywiania. W szczególności, gdy nadarzy się pierwsza lepsza okazja, jakaś e, impreza, pizza, wyjście ze znajomymi, no i stwierdzisz, że to wszystko jest w ogóle bez sensu i szkoda tracić życia na to zdrowe odżywianie. No nie, dlatego zachęcam do tego, żeby jednak jakiekolwiek takie zmiany wprowadzać sobie małymi kroczkami. No i jak to może wyglądać w praktyce? Na przykład tak, że jeżeli do tej pory Twoje śniadanie to były zwykłe pszenne tosty z serem tostowym i keczupem, to taką dobrą zmianą na początek nie będzie zamiana tych tostów na pełnoziarniste kanapki z tego ciemnego chleba, gdzie tam się jakaś para całuje na opakowaniu z tego chleba, pumpernikla, tak. Ale może to być po prostu to, że dodasz sobie miseczkę warzyw do tych tostów i zjesz ją po prostu obok tych tostów. I to już będzie naprawdę super. W przyszłości możesz sobie wymienić ten chleb na przykład na chleb tostowy pełnoziarnisty. To również będzie dobra zmiana. Ale jeżeli Ty na przykład lubisz te tosty i daje Ci przyjemność jedzenie ich, To też nie zachęcam do tego, żeby całkowicie z tego zrezygnować i zacząć jeść owsianki, bo ktoś powiedział, że owsianki są zdrowe. Nie, raczej starałabym się zrobić tak, żeby spojrzeć na swój aktualny styl odżywiania i zastanowić się, jakie minimalne zmiany w obrębie tego aktualnego stylu odżywiania można wprowadzić, żeby to było zdrowsze. No i tak jak wspomniałam przed chwilą o dodawaniu miseczki warzyw, to jest genialny trik, bo nie dość, że dostarczasz sobie witamin, to jeszcze nawadniasz się, ponieważ warzywa są bardzo wodniste, no to też dostarczasz sobie błonnika, który jest bardzo ważny. Możesz też w jednym czy dwóch posiłkach wymienić sobie te warzywa na owoce w ramach takiego, powiedzmy, deseru i to również będzie super rozwiązanie. I gwarantuję Wam, to będzie o wiele bardziej skuteczne i o wiele zdrowsze dla Twojego organizmu niż próbowanie jakichś wymyślnych diet typu dieta Dąbrowskiej, bo tak naprawdę to nie są diety, które jesteśmy w stanie utrzymać całe życie, a tutaj chodzi o to, żeby nie być na żadnej konkretnej diecie, ale żeby wypracować konkretny styl odżywiania, który będzie odżywczy i jednocześnie przyjemny. I ja w ogóle kocham takie podejście, żeby szukać sobie alternatyw i takich kompromisowych rozwiązań. Tutaj dam Ci kolejny przykład. Jak idziesz na grilla, to albo możesz zjeść trzy kiełbasy, albo możesz zadecydować, że zjesz jedną kiełbasę i zamiast tych dwóch kiełbas zjesz sobie po prostu kurczaki z grilla. I to będzie znów zamiana czegoś, co było relatywnie bardziej niezdrowe, na zdrowszą opcję. I to uważam jest kluczem do zdrowego odżywiania, a nie to, że na przykład pójdziesz na tego grilla i powiesz sobie, że zjesz tylko sałatkę i zero chleba. Nie, broń Boże, w ogóle nie o to chodzi. Bardzo dużo dietetyków i trenerów podkreśla, że dieta powinna być dla nas paliwem. I oczywiście ja się z tym zgadzam, ale jednocześnie nie zapominajmy o tym, że jedzenie pełni też funkcję społeczną, czyli jest obecne przy różnego rodzaju spotkaniach, uroczystościach, imprezach i tak dalej. No i nie możemy pomijać tego aspektu, nie możemy zapominać o tym, że no mimo wszystko jedzenie nie jest tylko i wyłącznie paliwem. Fakt, to jest jego główna funkcja, natomiast ma też różnego rodzaju funkcje poboczne, takie jak dawanie nam przyjemności, czy właśnie ta funkcja społeczna. I to jest również ważne i ja nie wiem w ogóle, czemu tak mało się o tym mówi. W każdym razie ja się nie wstydzę powiedzieć, że jem, bo lubię, bo sprawia mi to przyjemność i uważam, że nie ma w tym absolutnie nic złego. Kolejna sprawa. Jeżeli masz mega dużą ochotę na słodycze i po prostu chodzi za tobą ta czekolada, od początku dnia masz ochotę na czekoladę, to polecam, żeby mimo wszystko rzeczywiście zjeść sobie tę czekoladę i pozwolić sobie na to, ponieważ jeżeli Ty na przykład będziesz próbować zapychać się innymi rzeczami, nie wiem, jabłkiem, batonem proteinowym, marchewką, serkiem wiejskim i tak dalej, to finalnie i tak bilans wyjdzie taki, że zjesz tak dużo tych takich zapychaczy, że już lepiej by było zjeść te trzy paski czekolady i wyszłoby tak naprawdę na to samo, a przynajmniej zaspokoiłabyś lub zaspokoiłbyś swoją ochotę na czekoladę. Dlatego warto w tym wszystkim też tak uważnie słuchać swojego organizmu. Słuchać tego, czy ja rzeczywiście mam faktycznie ochotę na tę czekoladę i mam ochotę ją zjeść i chcę ją zjeść, czy na przykład nudzę się, jestem zdenerwowana, nie mam co robić, więc kręcę się po domu i szukam, co by tu przekąsić, no bo to są tak naprawdę dwie różne rzeczy. Ja mam zawsze taką zasadę, że gdy nachodzi mnie ochota na coś słodkiego, no to chwilę czekam i wtedy sprawdzam, czy rzeczywiście ta ochota po pięciu do dziesięciu minutach mija, czy faktycznie no, chcę coś zjeść i chcę po prostu zrobić sobie tę przekąskę i nie ma w tym też nic złego. Kolejna sprawa to nieporównywanie się z innymi. Bardzo, bardzo często widziałam takie przypadki, że ktoś mówił mi na przykład: kurde, ta moja koleżanka z pracy to tyle je, a jest taka szczupła. Ja Ci już powiem, jak to działa. To nie jest tak, że ona ma jakiś magiczny metabolizm. Widziałam kiedyś badania, że tak naprawdę nasz metabolizm się bardzo mało różni od siebie. Prawda jest taka, że Ty nie wiesz, jak ta osoba w trakcie dnia się odżywia. Bardzo często jest tak, że ludzie rano wstają i po prostu piją sobie kawę, no i później jedzą jakiś obiad dopiero, nie wiem, o czternastej, nieraz piętnastej i wtedy ta osoba je po prostu większy obiad o tej czternastej czy piętnastej. Ty to widzisz i myślisz sobie: o mój Boże, jak ta, ile ta osoba w ogóle je? A tak naprawdę ta osoba nic wcześniej nie jadła. No i znowu ten bilans kaloryczny tej osoby tak naprawdę się trochę zeruje. Więc nigdy w życiu nie porównuj się do tego, ile ktoś je, jak ktoś wygląda, bo to po prostu tak nie działa z tego względu, że mamy zupełnie inny styl życia, mamy zupełnie inne nawyki, przyzwyczajenia. Jedni jedzą większe śniadania, inni nie jedzą ich w ogóle. Obie opcje są w porządku, dlatego nie ma sensu po prostu porównywanie się. Tak samo nie wiesz, ile ta osoba ma aktywności poza pracą. Są osoby naturalnie ruchliwe i te osoby naturalnie będą mieć po prostu ten metabolizm wyższy, ponieważ się wiercą, kręcą, nie mogą ustać w miejscu. No tak to działa, to na tym polega właśnie ten cały mechanizm metabolizmu. Jeżeli też ktoś dużo spaceruje po pracy, przed pracą, być może ma pracę fizyczną, to też będzie po prostu więcej jadł, więcej spalał i to będzie naturalny proces. Następną sprawą jest nawodnienie. Wiem, że bardzo dużo się o tym mówi i nie chcę Cię znowu zanudzać tym, że masz pić wodę, no ale kurczę, to nawodnienie naprawdę jest ważne. To jest tak samo jak z jedzeniem. Nie musi być idealnie. Jeżeli byłaś lub byłeś osobą, która piła szklankę wody dziennie, To sukcesem będzie, gdy zaczniesz pić dwie szklanki wody dziennie. I też z tym nawodnieniem warto kombinować. Jest bardzo dużo fajnych opcji. Można sobie zrobić wodę z ulubionymi owocami. Ja zawsze lubię sobie w lato dodawać miętę, maliny, pomarańcze, cytryny i wtedy ta woda na, naprawdę nabiera smaku. Są też takie saszetki do wody, nazywają się Bolero, które można wrzucić, one są ze stewią i one nadają tej wodzie smak, więc wtedy ta woda nie jest słodzonym napojem, bo nie ma kalorii, ale jednocześnie smakuje o wiele lepiej. Wiem, że teraz są też dostępne takie herbaty, które można zrobić sobie na zimno. Po prostu zalewamy saszetkę herbaty zimną wodą, wstawiamy sobie do lodówki i to jest też coś, co mi na przykład bardzo smakuje. No a to nawodnienie jest ważne po to, żeby nasz organizm mógł dobrze funkcjonować. Nasze narządy potrzebują tego nawodnienia. Tak samo nasz mózg. Żeby być w stanie się skupiać, potrzebujemy być odpowiednio nawodnieni. I już nawet lekkie odwodnienie może spowodować, że nie będziesz w stanie się odpowiednio skupiać, że możesz być lekko rozdrażniona lub rozdrażniony, że możesz odczuwać senność, zmęczenie, możesz mieć gorsze wyniki na treningach, dlatego to jest tak mega ważne, w szczególności w lecie, dlatego proszę, zwróć na to uwagę. I następną kwestią jest ruch. Uważam, że dieta i ruch to są nierozerwalne kwestie. I bardzo ważne jest to, żeby dbać w swoim życiu o taką spontaniczną aktywność. O co tutaj chodzi? Niekoniecznie chodzi mi o trening czy jakieś cardio. Chodzi mi o to, żeby na co dzień być w ruchu, żeby nie zasiadywać się na cały dzień, gdzie y, zdarzy się sytuacja, że na przykład robisz trzysta kroków dziennie. No coś takiego raczej nie powinno mieć miejsca. Może w sytuacji, gdy, nie wiem, rzeczywiście się źle czujesz albo jesteś chora czy chory. No ale jeżeli tak wygląda Twoja codzienność, no to niestety dobrze byłoby to zmienić. My tak naprawdę jako człowiek jesteśmy stworzeni do tego, żeby się ruszać, jesteśmy stworzeni do tego, żeby dużo chodzić. Gdzieś widziałam informację o tym, że człowiek pierwotny, człowiek w bardzo, bardzo dawnych czasach chodził średnio osiemnaście tysięcy kroków dziennie. A znam niestety wiele osób, które no, chodzą takie tysiąc kroków dziennie, czasami w ogóle, czasami tylko się kręcą po domu. Tak naprawdę my potrzebujemy tego ruchu, potrzebujemy go, żeby nasze ciało było sprawne, żeby nas nic nie bolało, żeby zapobiec różnego rodzaju chorobom, żeby też y, być rozbudzonym, bo jeżeli Ty wyjdziesz na spacer, to do Twoich oczu docierają promienie słoneczne, co sprawia, że jesteś rozbudzona lub rozbudzony. Dlatego tak ultra ważne jest to, żeby na te spacery chodzić. Ja lubię robić w ten sposób, gdy już nie mam pomysłu, gdzie chcę iść, to po prostu otwieram sobie mapy Google I patrzę, jakie są parki w mojej okolicy, patrzę, gdzie są jakieś y, zielone tereny, no i sprawdzam, co tam jest. Okazało się wielokrotnie, że miałam wokół siebie bardzo fajne zielone okolice, no i dopiero poznałam je właśnie szukając aktywnie na mapach Google. Dlatego polecam. Ważne jest też to, żeby to była aktywność, którą Ty lubisz. Jeżeli na przykład naprawdę nie lubisz spacerów, to może jest coś innego, co sprawi Ci przyjemność. Może są to jakieś ćwiczenia w domu, może jest to wyjście na rolki, na rower, może wycieczka górska. No opcji jest bardzo dużo. Ważne jest to, żeby o tym pamiętać i mieć to z tyłu głowy, że ten ruch naprawdę ma dla nas ogromne znaczenie. Nawet jeżeli to wszystko nie wchodzi w grę, to proszę pamiętaj o tym, żeby odejść od komputera, jeżeli pracujesz przed komputerem i rzeczywiście zrobić sobie co godzinę tę przerwę, żeby się poruszać, rozruszać nogi, trochę rozciągnąć, no bo naprawdę to będzie miało w przyszłości konsekwencje. Kiedyś widziałam taki obrazek, który mówił Sitting is the new smoking i to jest mega prawdziwe, niestety. Na koniec dodam jeszcze tylko, że jeżeli jesteś osobą, która próbuje zrzucić wagę i próbuje schudnąć, to pamiętaj o tym, żeby się na tym nie fiksować. Pamiętaj o tym, żeby nie sprawdzać obsesyjnie tej wagi, żeby się nie porównywać za bardzo. Sama wiem po sobie, że często jest tak, że dopiero gdy odpuścisz i będziesz mieć całkowity luz i dasz temu działać sobie gdzieś tam w tle, jednocześnie będąc osobą aktywną, to dopiero wtedy to wszystko zaczyna działać. Jeżeli to jest przepełnione nienawiścią do siebie, nie zadziała to. Niestety. Mam też wrażenie, że jakimś cudem nasz organizm czuje, czy ty działasz w zgodzie ze sobą i z miłości do siebie, czy działasz z nienawiści do siebie. I pamiętaj też, że gdy będziesz już osiemdziesięcioletnią osobą, to mogę założyć się o wszystko, że nigdy w życiu nie powiesz: kurczę, żałuję, że więcej czasu nie spędziłam w restrykcjach dietetycznych. Dlatego podejdź do tego wszystkiego z przymrużeniem oka, z taką troską o siebie i z taką szczerą miłością do siebie, bo tak naprawdę tylko wtedy osiągniesz realne efekty i tylko wtedy twój organizm ci się naprawdę odwdzięczy. Bardzo dziękuję za przesłuchanie tego odcinka. Zapraszam oczywiście na Instagram po więcej tego rodzaju treści i mam nadzieję, że do usłyszenia.